No to próbujemy. Tomek Jaroszek, Doradca TV i mały eksperyment vlogowy z moim i waszym udziałem. W biznesie jest tak, że jeśli myślimy o wprowadzeniu nowego produktu na rynek, nowej linii produktowej, czy w ogóle jakiejś nowej, dużej strategii, to żeby nie przepalić kasy, czasu, pracowników, zaangażowania i tak dalej, warto jest zrobić najpierw taki test, można powiedzieć takie badanie rynku, przetestować daną usługę czy produkt na jakiejś określonej grupie docelowej i sprawdzić, czy po prostu w dobrą stronę idziemy z tą strategią. I dokładnie taki sam eksperyment chciałbym przeprowadzić tu i teraz w najbliższych tygodniach, może nawet miesiącach na blogu z Waszym udziałem. Chciałbym częściej kręcić dla Was filmy i chciałbym dużo więcej tematów poruszać. Poruszenie jednego tematu w tygodniu przy większym przygotowaniu, researchu i tak dalej działa i dostaję od Was coraz więcej zapytań, coraz więcej komentarzy i to ma sens. Ale lista tematów, o których warto porozmawiać i lista rzeczy, które mi wpadają nieprzewidzianie i chciałbym je poruszyć, jest tak ogromna, że nie ma szansy zmieścić się tak jakby w liczbie tygodni w roku. Więc masa rzeczy po prostu ucieknie i nie ma szans ich zrealizować. Więc pomyślałem, że mógłbym robić na przykład mniejszy montaż, gorsze oświetlenie, czy w zasadzie mniej technicznego przygotowania i polecić trochę na spontanicznych nagraniach z użyciem na przykład telefonu komórkowego, jeśli oczywiście Wam to będzie odpowiadało. Jest masa tematów, które wpadają totalnie z czapy. Na przykład w poniedziałek był najniższy kurs notowany Deutsche Banku na niemieckiej giełdzie i stwierdziłem, że samo się prosi, żeby po prostu tę akcję kupić. I kupiłem ich chyba kilkanaście, bo to jest kwota kilkuset złotych, one są dosyć tanie, bo są po 10 euro. I chciałem o tym opowiedzieć, ale zanim ja się tego przygotuję, zanim to zrobię i tak dalej, to tak naprawdę od tego dołka może minąć już nawet tydzień, bo ja cały czas też mam swoją działalność i nie jestem w stanie tak jakby, wiecie, nie zarabiać i kręcić tylko vloga. No niestety nie jestem jeszcze na tym etapie, żeby móc sobie pozwolić hobbystycznie robić vloga, a pieniądze same rosną na drzewach. Nie. Więc pomyślałem, że mógłbym wykorzystywać takie krótkie formy. No jest popularna forma daily vloga, ale tego nie zaryzykuję, nawet tej nazwy nie zaryzykuję, bo gdybyście musieli na przykład zobaczyć, jak jestem przeziębiony albo jak jestem ekstremalnie skacowany, no bo daily vlog zakłada, że codziennie coś nagram, a są takie dni, kiedy to nie jest dobry pomysł, żeby cokolwiek nagrywać. Więc daily to jest za mocno powiedziane, ale może bliżej takiej formy, jak widzicie kiedyś na kanale Mateusza Grzesiaka, on to nazwał insighty chyba, czy coś takiego, że po prostu wyjmuje telefon i zaczyna nawijać do telefonu, bo ma jakiś ważny temat, ważną myśl do przekazania. I pomyślałem, że w takiej formie mógłbym nawet kilka razy w tygodniu wrzucać swoje krótkie filmy, nazwać to vlog i zobaczymy, jaka będzie wasza reakcja. To jest też świetna metoda na odpowiadanie na pytania, które się pojawiają w trakcie. Czyli pod jednym wideo zadajecie jakieś pytanie i w zasadzie w najbliższych 2 dniach możecie uzyskać na to pełną odpowiedź w formie nowego wideo poświęconego temu tematowi, jeśli znam odpowiedź z czapy. No i tak jak teraz widzicie, ja po prostu mówię, więc nie jest to poddane żadnemu dodatkowemu montażowi, nie ma żadnych cięć, przebitek, jakichś dodatkowych materiałów i zobaczymy, na ile taka metoda ma sens.
I teraz chciałbym Was prosić po pierwsze o to, żebyście się wypowiedzieli, czy pomysł jest dobry, czy chcielibyście faktycznie poświęcić, nie wiem, 3, 4, 6 minut dziennie na dowiedzenie się czegoś o finansach, biznesie, inwestycjach, czy może takim pojmowaniu świata trochę przez pryzmat tego, że jednak pieniądz nim w dużej mierze rządzi. I ja wiem, że jak ktoś na przykład uczy fizyki, to wszędzie widzi siły, które na świecie oddziałują, tak, że jak procesy w fizyce działają, jak ktoś się skupia na biologii, to zwraca większą uwagę na przyrodę. No a ja zwracam większą uwagę na pieniądze i jak kupuję coś w sklepie, to zastanawiam się, dlaczego to kupiłem, co podziałało, jaka jest w tym marża, ile sklepikarz wydał na reklamę, a ile zarabia pracownik, czy jego zawód będzie miał przyszłość za 10 lat, bo może będzie to robił robot. Mam taką ostatnio głęboką myśl za każdym razem, jak idę na siłownię i w ogóle tam nie ma żywego człowieka, bo wszystko obsługują maszyny i komputery. I pomyślałem, że właśnie tego typu wideo będę w stanie produkować dużo szybciej, dużo łatwiej i zobaczymy, czy one faktycznie wniosą coś do waszego życia, a może po prostu też ułatwimy sobie trochę wspólną pracę i będę w stanie odpowiadać na wasze pytania i jeszcze więcej przekazać z tej wiedzy edukacji finansowej. I pierwsza rzecz to jest prośba o to, czy wam się taki pomysł podoba i co o tym myślicie. Można to powiedzieć łapką w górę, tak chyba na YouTubie najłatwiej jest dać coś do zrozumienia, albo można też napisać w komentarzu, co się o tym myśli, może od razu wrzucając jakieś pytanie, które warto poruszyć w najbliższych dniach. Na pewno nagram coś o tym Deutsche Banku, bo to jest przefajna sprawa. I czy w ogóle można bank, czy tego takich dużych rozmiarów może w tym momencie upaść i taka mała spekulacja, czy politycy pomogą, a inwestorzy zarobią, ale to inne wideo. I taki jest mój pomysł, żebyśmy zrobili taki almost daily vlog, ale o finansach. Taram, powiedziałem to. Namierzałem się od kilku dni, bo jak zacznę, to już będę musiał to robić, więc to też jest takie zobowiązanie. Do końca roku zostało chyba niecałych 100 dni do Sylwestra, więc myślę, że to też jest taki dobry czas na taki biznesowy test, czy wam to daje wartość i czy ja jestem w stanie to fizycznie robić i też jestem zadowolony z efektów. I jeśli to wszystko się super udaje, to być może w styczniu to już będzie tak jakby wpisane w mój codzienny kalendarz, że myślę, o czym by to fajnym nagrać i co fajnego powiedzieć. Takie większe wideo z taką uniwersalną wiedzą będą oczywiście też przygotowywane i też będę się starał, żeby co najmniej raz w tygodniu takie wideo wyszło. W szczególności ostatnio o inwestowaniu, bo o to dostaję bardzo, bardzo dużo pytań. A inwestować warto, ale trzeba się najpierw nauczyć. Taram, bardzo proszę o odpowiedzi i o jakieś sugestie, bo wy też mnie uczycie, jak robić ten kanał. Ja nie jestem jakimś zawodowym vlogerem, ja też się dużo rzeczy jeszcze uczę i uczę się przede wszystkim od was, którzy często piszecie mi prywatne wiadomości, więc też no, tego nie mam jak pokazać i tego bym nie chciał pokazywać, ale często dostaję super feedback w prywatnych wiadomościach, a nie na przykład w komentarzach na YouTubie. To też dużo mówi o tym, że my o finansach nie lubimy rozmawiać tak bardzo wprost, a lubimy często po prostu pokorespondować prywatnie. I też nie ma problemu, dopóki jestem w stanie to fizycznie ogarnąć i wam regularnie odpowiadać. Także zaczynamy eksperyment Almost Daily Vlog.
Tak? Z angielskiego mogłoby to brzmieć. I mam nadzieję, że wy się dużo z tego nauczycie i ja będę miał dużo frajdy z robienia takich filmów i nie będę musiał się pierniczyć z całym studiem i montażem, bo tego jeszcze nie do końca dobrze umiem. No, to zapraszam do kolejnych wideo i zobaczymy, jak szybko będę w stanie wrzucić to z telefonu.